Katarzyna-Crime. Tragedia życia Agnieszki zaczęła się już w Polsce. Agnieszki małżeństwo nie należało do udanych i nie zdało egzaminu życia. Polski sąd prawa rodzicielskie nad wspólną córką pary Olivią powierzył ojcu dziecka, uzasadniając tą decyzję faktem, że to ojciec ma lepsze materialne warunki na wychowanie wspólnej córki. Chodzi tu o głównie warunki materialne, bo te emocjonalne nie były w sądzie brane pod uwagę. Ale wtedy ani Agnieszka, ani jej rodzina czy znajomi nawet przez moment nie przypuszczają, jaka tragedia wydarzy się w ich życiu. Tragedia, która zmieni nie tylko życie Agnieszki i całej jej rodziny, ale wstrząśnie również całym społeczeństwem. Nazywam się Katarzyna Amirato i zapraszam Was do wysłuchania dzisiejszej historii. Wysłuchaj, polub i pozostań. Za chlebem. Po rozwodzie, a szczególnie po rozstaniu z ukochaną córeczką, Agnieszka długo nie może się pozbierać. Kobieta w nadziei na poprawę swojej sytuacji materialnej wyjeżdża w końcu do Niemiec, gdzie początkowo podejmuje się prac dorywczych. Agnieszka robi wszystko, by z córką w Polsce utrzymywać kontakt. W Niemczech próbuje ona swoje życie ustabilizować, znaleźć stałą pracę, mieszkanie. Kobieta wierzy, że jeśli uda jej się te rzeczy ustabilizować, to uda jej się odzyskać również prawa do opieki nad swoim dzieckiem. Na obczyźnie nie jest jednak łatwo, a brak znajomości języka nie poprawia sytuacji i szans na szybkie znalezienie stałej pracy i stałego miejsca zamieszkania.
Agnieszka łapie się początkowo każdej pracy dorywczej. Oszczędza pieniądze, by wtedy, kiedy jej córeczka Oliwia do niej już na stałe przyjedzie, mogła urządzić jej ładny pokój, zakupić rzeczy, które będzie potrzebować. Okazuje się jednak, że sprawa odzyskania praw opieki nad Oliwią trwa dłużej, niż kobieta myślała. Opieszałe sądy w swoich decyzjach nie biorą pod uwagę ani potrzeb, ani uczuć ludzkich. Mijają lata i dopiero kiedy Oliwia ma już 12 lat, Agnieszce wreszcie udaje się odzyskać prawo do opieki nad swoją córeczką. Kobieta zabiera Oliwię do Niemiec, do miasta Detmold. Tutaj w życiu Agnieszki też wiele się zmieniło. Wyszła ona ponownie za mąż i jest w ciąży ze swoim nowym partnerem. Kobieta cieszy się, że teraz będzie mieć również córkę przy swoim boku. Oliwia zwierza się mamie, że tata nie traktował ją najlepiej, że krzyczał na nią, wielokrotnie ją popychał, zamykał w ciemnych pomieszczeniach. Oliwia rozpoczyna swoją edukację w szkole w miejscowości Detmold. Dziewczynka szybko uczy się języka i już wkrótce należy do jednych z najlepszych uczennic swojej klasy. Oliwia jest nie tylko dobrą uczennicą, ale również lubianą przez swoich rówieśników koleżanką. Wkrótce na świat przychodzi brat przyrodni Oliwii. Jest to Nikolas. Dziewczynka pomaga mamie, zajmując się bratem. Lubi go przytulać, trzymać butelkę z mlekiem. Nikt nie przypuszcza, że Oliwia czasami czuje zazdrość o swojego przyrodniego brata. Dziewczynka często myśli, że mama kocha Nikolasa bardziej niż ją, że teraz to on zabrał jej miejsce w rodzinie, że zabrał jej mamę i babcię. Oliwia nie mówi w domu nikomu o tym swoim kiełkującym uczuciu zazdrości. Dziewczynka wstydzi się tego. Podświadomie wie, że mama i babcia kochają również ją, ale nie potrafi często zapanować nad tym kiełkującym się w niej poczuciu niechęci do przyrodniego brata.
Oliwię denerwuje, że mały Nikolas klei się do niej, że ciągle to on jest w centrum zainteresowania, że wszyscy ciągle mówią, że on jest taki kochany, że jest taki słodki i ładny. Życie Agnieszki w Niemczech. W międzyczasie życie Agnieszki znowu staje na głowie. Jej nowy partner w roli ojca się nie sprawdza. Mężczyzna nie poczuwa się ani do obowiązku pomocy w domu, a obowiązków jest dużo, ani do zapewnienia swojej rodzinie chociaż minimalnego bytu finansowego. To Agnieszka wstaje w nocy do dziecka, to ona musi w domu posprzątać, ugotować, zająć się dziećmi. Agnieszka musi też zarobić pieniądze, bo tata Nikolasa nie poczuwa się również do tego obowiązku, by chociaż w ten sposób zadbać o swoją rodzinę. Para często się kłóci, a świadkami tych kłótni są dzieci. W końcu partner Agnieszki postanawia się wyprowadzić i kobieta zostaje z dwójką dzieci sama. Agnieszce znowu wali się świat. Jest załamana, boi się, że nie uniesie sama ciężaru odpowiedzialności za dwoje dzieci, że nie uda się jej wystarczająco o nie zadbać. Do Detmoldu, do mieszkania Agnieszki, wprowadza się teraz jej mama. Kobieta wspiera córkę i pomaga w opiece nad dziećmi, by Agnieszka mogła pójść dłużej do pracy. By wesprzeć budżet rodzinny i pomóc córce, również babcia podejmuje się dorywczej pracy. I tak często kobiety się mijają w drzwiach. Kiedy Agnieszka idzie do pracy, jej mama zostaje z dziećmi i na odwrót. Często jest jednak też tak, że czas pracy Agnieszki i czas pracy jej mamy się pokrywają. I wtedy Agnieszka musi poprosić swoją dorastającą córkę o pomoc, by to ona przez kilka godzin przejęła opiekę nad swoim bratem. Oliwii nie podoba się to. Nastolatka buntuje się nieraz, uważa to za niesprawiedliwe i wielokrotnie zwierza się swojej najlepszej koleżance z klasy, że ma dość opieki nad bratem. Oliwia mówi wtedy nawet, że nienawidzi swojego brata, że chciałaby, by on zniknął. Ale wtedy koleżanka ani nikt inny nie przypuszcza, jak złowieszcze są słowa Oliwii. Dzień tragedii.
Teraz przenosimy się do 6 listopada rok 2019 i znajdujemy się w miejscowości Detmold. Nikolas ma już ponad 3,5 roku i chodzi do pobliskiego przedszkola. Jest to wesoły, pełny życia chłopiec. Na jego twarzy widnieje zawsze uśmiech. Oliwia ma 15 lat i chodzi do szkoły średniej. Jest teraz zbuntowaną nastolatką. Nieraz kłóci się ze swoją mamą, bo nie chce posprzątać swojego pokoju albo zostać z Nikolasem. Tego dnia Agnieszka idzie na ranną zmianę do pracy i ma z niej wrócić dopiero późnym popołudniem. Kobieta opuszcza w pośpiechu mieszkanie i wtedy nawet przez moment nie przypuszcza, że ten dzień zmieni jej całe dalsze życie i że tego dnia dojdzie do tragedii, która wstrząśnie całym społeczeństwem. Tego dnia babcia Nikolasa zaprowadza i odbiera chłopca z przedszkola, ale i ona musi iść na kilka godzin do pracy. Babcia, wychodząc z domu, o nic się nie martwi, bo kobiety ustaliły wspólnie, że po wyjściu z domu babci do czasu powrotu Agnieszki to Oliwia zaopiekuje się swoim braciszkiem. Tego dnia Oliwia nie zgłasza sprzeciwu i kiedy babcia opuszcza mieszkanie, zmęczony Nikolas śpi spokojnie w swoim pokoju. Pod wieczór Agnieszka wraca do domu. Kiedy kobieta przekracza drzwi mieszkania, panuje w nim cisza. Nie słychać w nim ani śmiechów Nikolasa, ani głosu Oliwii. Agnieszce uderza niepokojąca cisza i pustka. Kobieta rozgląda się po mieszkaniu w nadziei, że jej dzieci zaraz wyskoczą ze śmiechem z jakiegoś kąta i będą zadowolone, że udało im się przestraszyć mamę. Ale tak się nie dzieje. Zaniepokojona Agnieszka zagląda najpierw do pokoju swojej córki, ale dziewczynki w nim nie ma.
Potem zagląda do pokoju swojego syna i widzi w nim leżącego i przykrytego kołdrą Nikolasa. Agnieszka wstrzymuje przez moment oddech, bo nie chce go obudzić, ale wtedy spostrzega, że Nikolas ma dziwny kolor twarzy. Kobieta cichutko na palcach podchodzi do łóżeczka swojego syna i myśli wtedy, że jej dzieci musiały dzisiaj bawić się farbami, bo Nikolas ma od nich brudną twarz. Kobieta dotyka delikatnie swoją ręką buzi śpiącego syna i stwierdza przerażona, że ta śliczna twarz chłopca jest zimna. Agnieszka jednym ruchem odkrywa kołdrę i widzi rozpruty brzuszek swojego dziecka. Kobieta jest w szoku, próbuje krzyczeć, ale z jej gardła nie wydobywa się żaden dźwięk. Agnieszka czuje, że kręci jej się w głowie. Tysiąc myśli przechodzi przez jej głowę. I przerażenie, że Oliwia również została zamordowana. Przerażona rusza, czołgając się na kolanach do sąsiada, by ten zadzwonił na pogotowie i policję. Kilka minut później aż roi się od sanitariuszy i policji. Niestety, na pomoc Nikolasa jest już za późno, a przybyły na miejsce lekarz może jedynie stwierdzić zgon dziecka. Ale gdzie jest Oliwia? Znajdująca się w szoku Agnieszka nie dostrzegła znajdującego się nad łóżeczkiem jej synka napisu. Zrobiłam to, bo on zabrał mi mamę i babcię. Okazuje się, że napis został zrobiony krwią Nikolasa. Późniejsza obdukcja wykaże, że dziecko, kiedy spało w swoim łóżeczku, najpierw było duszone, a potem Nikolas otrzymał 28 ciosów nożem, które doprowadziły do śmierci dziecka. Następnego dnia na dworcu w miejscowości odległej o 9 kilometrów od miasta Detmold zostaje przez policję zatrzymana Oliwia. Piętnastolatka jest przestraszona i kiedy zostaje przewieziona na komisariat, od razu przyznaje się do zamordowania swojego brata. Oliwia jako motyw swojego strasznego czynu podaje zazdrość. Dziewczynka mówi, że denerwowało ją, że często musiała swojego brata pilnować, że przeszkadzało jej to, że to on zawsze stał w centrum zainteresowania.
Agnieszka zostaje przewieziona do szpitala psychiatrycznego. Kobieta znajduje się w stanie szoku i czeka ją długie leczenie, by w jakiś sposób mogła sobie ona poradzić z podwójną tragedią, jaka ją spotkała. Sprawa sądowa. 21 kwietnia roku 2020 rozpoczyna się rozprawa sądowa. Oliwia usłyszy zarzut morderstwa swojego przyrodniego brata. Na każdej rozprawie jest też obecna Agnieszka. Kobieta we wcześniejszym wywiadzie mówi, że kocha swoją córkę i chce jej wybaczyć. Kobieta tłumaczy, że nie wiedziała, że jej córka jest aż tak zazdrosna o swojego brata, że zawsze kochała swoje dzieci jednakowo, ale to Nikolasowi, przez to, że był młodszy, musiała poświęcić więcej uwagi, co jest oczywiście zupełnie zrozumiałe. Oliwia na rozprawie wyrazi skruchę. Jednak jeśli chodzi o motyw, nie do końca zostaje on wyjaśniony. Dziewczynka zostaje sądzona zgodnie z kodeksem prawnym dla nieletnich i otrzymuje karę 7,5 roku pozbawienia wolności, którą będzie odbywać w zakładzie poprawczym. Agnieszka regularnie odwiedza swoją córkę w zakładzie poprawczym, a swojego syna na cmentarzu w Polsce. W momencie, kiedy kobieta była niezdolna do podejmowania decyzji, bo znajdowała się w zakładzie psychiatrycznym, to jej rodzina i rodzina Nikolasa podjęła decyzję pochowania chłopca na cmentarzu w Polsce. Dziękuję Wam za wysłuchanie.